Czołem, witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale dzisiaj. Z tej strony Droso, a my idziemy na Deep Desert poziom minus dwa, czyli miejsce, gdzie wykonuje się część questa The Secret Library. Przejdziemy sobie tą część tak, żeby z-, rozwiązać wszystkie cztery zagadki, które tam są, żeby zebrać cztery itemki, które pozwolą nam walczyć z bossem Furious Scorpion. Filmik z tego bossa pojawi się już na kanale, więc załączę go Wam na dole w opisie, tak samo jak link do filmiku z poziomu minus jeden, który przechodziliśmy już jakiś czas temu. Również go na, załączę na dole tam w opisie. Jeżeli chodzi o porównanie poziomu minus jeden i minus dwa, występują tutaj dokładnie te same potwory co na poziomie minus jeden, tylko jest ich oczywiście dużo więcej. Sama lokacja jest zdecydowanie większa, no i jest tutaj zdecydowanie ciekawiej. Nie wiem, jak nazwać ten filmik do końca, czy to jest hunt, czy to jest przejście części questa Secret Library. Powiedzmy, że to jest taki mix, bo można tutaj huncić, aczkolwiek ja bym tutaj nigdy sam nie przyszedł, żeby sobie pohuncić, bo się totalnie to nie opłaca. Motw-, potwory są za silne i zdecydowanie za wolno się je bije, dlatego jak widzicie filmik jest przyspieszony razy dwa, żeby nie było aż tak bardzo nudno, bo normalnie przejście tej całej drogi mi samemu w ten, ten oto sposób, że biłem jak najwięcej potworów się da, zajęło mi jakieś czterdzieści minut. Oczywiście można zrobić to szybciej, jeżeli się będzie potwory omijało, no ale ja przecież chciałem przejść i zabić wszystkie potwory. No i, e, trochę to zajęło, więc przyspieszyłem ten filmik. Można tutaj huncić, ale najlepiej zdecydowanie w teamie, wtedy to się jak najbardziej tutaj, e, opłaca, e, i tylko w teamie powinno się tutaj przychodzić, inaczej nie ma totalnie to sensu. Nie ma tutaj żadnych ograniczeń, czy to questowych, czy to levelowych, zawsze tutaj można przyjść samemu lub w teamie i spróbować pohuncić. Te schody prowadzą do bossa Furious Scorpion, a żeby z nim walczyć, musimy zrobić właśnie część tego questa. Jak widzicie, wszedłem na ten zielony dywanik, pojawiły się tam, e, takie symbole nutek i wtedy quest się zupdate'ował i musimy przejść dokładnie, e, tą drogą, jak ja idę. Jeżeli, jeżeli, e, zboczymy z tej drogi, e, będą czerwone nutki i będziemy musieli przejść jeszcze raz. Dokładny opis, em, jak go przejść, gdzie są te kafelki odpowiednie, e, wrzucę Wam też oczywiście w opisie, albo możecie śledzić i iść dokładnie tak, jak ja, e, szedłem. Jeżeli już, e, przeszliśmy tutaj, e, to ta bramka levelowa się nam, czy tam questowa się nam odblokowała i na górze widzicie tam taką skrzynię, e, ze skarbem. E, I to jest pierwsza łamigłówka, którą tutaj rozwiązaliśmy i zdobyliśmy, em, itemek. Ten właśnie, mm, itemek, który teraz przyciągnąłem. I to jest jeden z czterech itemków, który jest potrzebny, żeby odblokować, e, tego właśnie bossa Furious Scorpion.
Teraz przed nami pewnie najtrudniejsza część, czeka nas bardzo długa droga, pełna mobów, skeletonów i gladiatorów, którą niestety musimy przejść, przebiec jakkolwiek, żeby móc rozwiązać drugą zagadkę i żeby móc wziąć drugi itemek, który pozwoli, na, pozwoli nam walczyć z bossem. Jak widzicie, ja tutaj sobie też przywołałem już summona, żeby mi pomagał, ale nie była to jakaś wielka pomoc, tych mobów jest tu bardzo dużo. Ja normalnie szedłem bardzo powoli, aż tak powoli, że bossy, bossy, że mobki, które zabijałem, odradzały się po jakimś czasie za mną i goniły mnie z tyłu, więc było to bardzo niebezpieczne. No i było tutaj bardzo trudno. Tak jak powiedziałem, można tutaj spokojnie spróbować to przebiec, chociaż ja ostatnio miałem deskę tutaj przez głupotę i padłem, no chyba na pięciu mobach, bo mnie trapnęły. Teoretycznie powinienem się wybronić, ale nie miałem ze sobą Garlic Necrans albo jakichś innych itemków, które pozwoliłyby mi uchronić się przed life drainem, bo one wszystkie bardzo mocno używają tego ciosu. I dlatego jednak padłem. Miałem parę razy takie sytuacje, że mnie pięciu trapnęło i spokojnie się byłem w stanie wybronić, ale jak nie byłem przygotowany, nie miałem tych itemków dodatkowych, no to, no to zaliczyłem detka. I tak jak mówię, trzeba mieć tu dużo bardzo zapasów. Jeżeli idziecie samemu, no to bardzo dużo. Jeżeli w teamie, no to zdecydowanie mniej. Ale tak jak powiedziałem, droga, droga jest dość długa i tych mobów jest dużo. Jeżeli chcemy je po kolei wybijać, no to musimy mieć trochę tych zapasów. No i najlepiej w teamie, no i z summonami, no to wtedy będzie zdecydowanie dużo łatwiej. Jak widzicie, ja też próbowałem ratować trochę swojego summona, bo w pewnym momencie miał Deep Reda i tak manewrowałem, żeby te moby się na niego nie przerzucały i nawet mi się udało przez jakiś czas. Jak tylko się dwa, trzy moby nad niego przerzucą, no to już go bardzo szybko składają, więc bardzo ciężko jest tutaj uchronić tego summona, jeżeli jest się solo. Można próbować, on zawsze trochę pomoże, ale prędzej czy później on padnie, bo tych mobów jest zdecydowanie za dużo. Jak widzicie, teraz przyszedł jakiś taki mobek, którego ja wcześniej zabiłem, on już się odrodził i, i atakuje dalej mojego summona. Ja mniej więcej w tym miejscu, to jest takie trochę wąskie gardło i ja tutaj, tutaj mnie trapnęli, trochę bardziej po prawej stronie. Zresztą ten filmik jest na moim kanale, więc zawsze można zobaczyć, ale to, tak jak mówiłem, trzeba tutaj naprawdę bardzo uważać. Zobaczcie tutaj gdzieś mój summon i kolejny mobek, którego wcześniej zabiłem, już tutaj doszedł. Ja tu miałem dwa rodzaje bomb, energy bomby i fire bomby. No, no, one bardzo pomagają. Nie ma sensu, nie ma szans się w ogóle tutaj ruszać, żeby coś pochuncić bez, bez bomb. To jest podstawa tutaj i bez tego nie ma co tutaj nawet przychodzić. Widzicie, to jest filmik przyspieszony razy dwa i mimo wszystko ja poruszam się cały czas powoli, jeżeli chcę zabijać je wszystkie. Mógłbym pobiec na górę, pewnie bym to przebiegł, chociaż też tam na górze jest dużo tych mobków, trzeba było trochę uważać, ale bym to przebiegł, ale chciałem je wszystkie powbijać, żeby ta droga była dokładnie widoczna. Jak widzicie, mój, sum, mój summon nie, nie to, że zniknął, ale został już zanihilowany.
A wracając jeszcze krótko do questa The Secret Library, tak jak powiedziałem, nie musicie brać go u żadnego N P C, wystarczy, że przyjdziecie tutaj na poziom minus dwa, pójdziecie tą drogą co ja i wasz quest log automatycznie się zupgrade'uje. Nie musicie zabierać tych itemków ze skrzyń, możecie po prostu przyjść tutaj i pohuncić, jeżeli chcecie, ale jak już tutaj będziecie, no to czemu nie brać tych itemków i nie zrobić tej części questa The Secret Library. Zbierzemy sobie cztery itemki, rozwiążemy cztery łamigłówki i będziemy mogli walczyć z bossem Furious Scorpion i do tego będziemy mieli zaliczoną część questa The Secret Library. Bo sam ten quest składa się z sześciu dużych takich podquestów. Jeden właśnie z tych podquestów to jest ten, gdzie my się znajdujemy, czyli na Deep Desert. A on właśnie składa się z czterech małych łamigłówek, którą pierwszą już rozwiązaliśmy. Teraz idziemy po drugą. No i przy okazji huntu tutaj będziecie mieli już rozwiązaną jedną dużą część questa The Secret Library. Tak jak mówiłem, nie musimy brać tego questa The Secret Library od żadnego N P C, ale jeżeli ktoś by chciał się wczuć w klimat tego właśnie questa, zawsze może pojechać na wyspę Cormaya. Znajduje się tam N P C Dedoras, który wprowadzi nas w opowieść o sekretnej bibliotece. Wspomina on właśnie, że by móc tam się dostać, niezbędne jest rozwiązanie sześciu bardzo dużych zagadek i jedna z tych zagadek to jest właśnie ta, gdzie my się znajdujemy, czyli na Deep Desert. Co do mobków, Skeleton Elite Warrior ma siedem tysięcy osiemset H P, daje nam siedem i pół tysiąca expa, jest odporny w całości na śmierć, a najlepiej bić go ze świętości, bo dostaniemy plus dwadzieścia pięć procent do damage'u. Bije on w bliskim kontakcie, ale na odległość może nam wysysać życie. Co do Undead Elite Gladiator, jest on troszkę mocniejszy, bo ma osiem tysięcy H P, daje nam też troszkę więcej expa, bo siedem tysięcy dziewięćset. Jest odporny w osiemdziesięciu procentach na ogień, dwudziestu energię i dziesięciu świętość, a najlepiej bić go z ziemi, bo dostaniemy plus dziesięć do damage'u, albo ze śmierci, bo dostaniemy plus pięć. Tak samo jak Elite Warrior wysysa nam życie i na odległość też może nas uderzyć z miecza i to dość mocno. Jeżeli chodzi o lot, to z obu tych mobków najlepszymi itemkami będą Rattler's Axe za czterdzieści pięć ka, Skull Helmet za czterdzieści ka, Flask of Warrior Sweat za dziesięć ka, Relic Sword za dwadzieścia pięć P K, no i lecą też takie drobniejsze rzeczy jak Knight Axe czy Crusader Helmet. Dość sporo platynek też z nich zbierzemy. Co do damage'u, który możemy dostać, no to jeden, drugi mobek bije bardzo, bardzo mocno. Spokojnie po tysiąc pięćset H P na turę mogą nam zadać i jeden, i drugi mobek.
No i skończyła nam się droga przez mękę. Jak widzicie, jest tutaj skrzynia. Bierzemy drugi itemek z tej skrzyni i tak naprawdę mamy dwie łamigłówki już, już rozwiązane. A tak naprawdę pierwsza to była łamigłówka, bo trzeba było stać na odpowiednich kafelkach, a druga to tak naprawdę była bardzo długa droga, którą trzeba było pokonać, e, przebiec, jakkolwiek trzeba było ją ukończyć, żeby móc się dostać do drugiej skrzyni i wyciągnąć drugi itemek. E, teraz już została taka krótsza część tego questa, tej drogi. Trzeba będzie też się zmierzyć z wieloma potworami, ale nie jest już ona aż tak długa jak ta, którą przeszliśmy. Na tych bardzo mocnych, wymagających mobach, które mają dużo H P i które Knight bije bardzo wolno tak naprawdę, na stamince dwieście dwadzieścia pięć procent, w najlepszym momencie exp na godzinę przekraczał lekko dwa miliony, a jeżeli chodzi o, o waste z tej całej wyprawy zrobienia tego questa, część tej, tego questa, było to dwieście K, dwieście tysięcy. No więc generalnie solo się na pewno tutaj nie opłaca huncić. No i chodzi, nie tylko chodzi o, o profit, ale i też o, o exp, bo jest duża możliwość jakiegoś tam detka. Nie expi się tutaj zbyt przyjemnie, więc nie ma sensu tutaj przychodzić. I tutaj słuchajcie, ja teraz skręcam w lewo, ale jeżeli chcemy zrobić tego questa i zdobyć te cztery itemki, nie musimy tego robić, nie musimy tutaj przejść. Ja tutaj sobie przyszedłem, żeby zobaczyć, co jest. To jest taka, taka wnęka, taka jaskinia, którą totalnie nie musimy huncić, nie musimy tutaj przychodzić. Mogliśmy pójść po prostu do góry tym korytarzem i tam znajduje się na końcu tego korytarza właśnie trzecia zagadka. No ale przynajmniej tutaj zobaczymy, jak tutaj wygląda. To jest fajne miejsce, jeżeli huncimy w teamie, bo tych mobków tutaj jest sporo, więc jak wpadniemy tutaj z teamem, można, można wziąć dużo mobków na klatę i, i fajnie tutaj wycinać te mobki. Ja już tutaj stwierdziłem, że nie będę bił tych wszystkich mobów, bo ja chciałem tylko tą lokację pokazać, że jest tutaj taka jaskinia wnęka, gdzie jest dużo mobków, a teraz wracam już do trzeciej łamigłówki. Tutaj mamy trzy dywaniki, jeden zielony, drugi czerwony, trzeci fioletowy i na każdy z tych dywaników trzeba wejść odpowiednią ilość razy. Na zielony jeden, na czerwony dwa, na fioletowy trzy. A dlaczego? Bo po drugiej stronie lawy też mamy te dywaniki, tylko zielony składa się jakby z jednego kafelka dywaniku, czerwony z dwóch kafelków, a fioletowy z trzech. Fioletowy z trzech i dlatego na każdy trzeba wejść odpowiednią ilość razy i to jest nasza zagadka. Wtedy możemy przejść przez ten teleport i znajdujemy się po drugiej stronie lawy i możemy wziąć trzecią część, trzeci itemek ze skrzyni i pozostał nam tylko jeszcze ostatni, czwarty itemek. Możemy wracać, możemy atakować bossa Furious Scorpion.
Jesteśmy już prawie przy ostatniej zagadce. Jak widzicie, tak naprawdę to najwięcej czasu nam zajęło przejście do drugiej tej łamigłówki przez te hordy tych mobków, a tak naprawdę trzecia i czwarta są bardzo szybkie. I tutaj na dole widzicie część takich ołtarzy belonderów. Zaraz tutaj przejdziemy sobie przez drzwi na dole i tam właśnie znajduje się ta ostatnia już czwarta zagadka, a polega ona na tym, że na te ołtarze przed nimi trzeba położyć jakiekolwiek jedzenie i wówczas oko na statuetce tego belondera się zaświeci i gdy wszystkie statuetki się zaświecą, wtedy będziemy mogli wejść do pokoju naprzeciwko i wyciągnąć ze skrzyni ostatni itemek, czwarty itemek i tak naprawdę nasz quest, nasza zagadka na Deep Desert, cała zagadka do questu The Secret Library będzie już rozwiązana. Widzicie, zapalają się kolejne ok-, oka i teraz wracamy, przechodzimy przez bramkę tutaj questową, zabieramy czwarty itemek, mamy wszystkie itemki. Mamy zrobiony cały, całą część questu The Secret Library, który się znajduje na Deep Desert. Pozostaje jeszcze sześć, pięć dużych łamigłówek, ale to już będzie, będę pokazywał w innych odcinkach. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Ja już teraz idę do wyjścia. Sami sobie ocencie, czy warto tutaj przychodzić, huncić. Samemu na pewno nie, ale w teamie jak najbardziej można spróbować. Dobrze więc, ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.